Kończy, a my dopiero będziemy świętować rok. Słuchajcie, opłatkowego spotkania nie miałyśmy, ale opłatek był. Wójt się z nami opłatkiem podzielił, bo przecież opłatek co to jest? Mąka i woda. Mąka była, dostałyśmy, podzieliłyśmy równiutko, także podzieliłyśmy się opłatkiem. A, a dzisiaj, tak jak mówi nasza poetka łagiewnicka, do dobrych życzeń dobry cały styczeń. A jak serca szczerego, to można i do lutego. A jak to nie wystarcza, kochani, to i do końca marca. Także dzisiaj spotykamy się wszyscy po to, żeby złożyć sobie życzenia. A pozwólcie, kochani, że przedstawię, znamy wszyscy, nowego wójta naszego, pana Jarosława. Witamy przewodniczącą Rady, która jest notabene synową naszej członkini. Witamy pana wicewójta, pana Jacka Mikusa. Słuchajcie, to jest tatuś naszego Maciusia. A Maciuś, a Maciuś to jest symbol naszej młodości. Witamy naszego radnego, mojego brata. Słuchajcie. Witamy naszych sąsiadów, naszych kochanych harcerzy i przedstawiciela naszych sąsiadów, strażaków.
Komendant.
Witamy przedstawiciela GOK-u, panią Wiolę.
Biorę.
Posłuchajcie, dwanaście lat temu było podobne spotkanie i pan wójt wtedy, pan Janusz Szpot, ofiarował nam tą salę. I my to pamiętamy, bo zabrał strażakom, którzy nam do dzisiejszego dnia nie mogą tego podarować. Tadziu się śmieje, a Tadziu miał w tym duże zasługi, bo słuchajcie, jak ja mówiłam, Tadziu, porozmawiaj z tymi strażakami, niech oni nie mają pretensji, że myśmy im to zabrały. A Tadziu mówi, wiesz jak się z nimi gada? A do strażaków mówił, słuchajcie, te moherowe berety, to ja, to ja nie daję rady. I my to zawsze pamiętamy. Słuchajcie, było lat dwanaście temu, jak się zawiązał nasz klub. I słuchajcie, przetrwało. Żadnych nakazów, żadnych nakazów. Byłyśmy sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Po prostu. Tak było i tak jest. Dużo nas odeszło, ale i dużo przyszło młodych. Naszym skarbnikiem jest niezastąpiona pani Krysia Walczyk. Ona wiernie, Te nasze finanse. Teraz, żebym tak popatrzyła. Pani Terenia Rudnicka i Krysia. Gdzie jest? O, jest Krysiunia. To są nasze, moje zastępczynie. No bo ja skromnie powiem, jestem szefową. Teraz tak, a to jest nasza kulturalna oświatowa, <laughs> Ania, która śpiewa, śpiewa, tańczy, recytuje. I recytuje. O, tak, słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, to jest najważniejsza osoba, bo wiadomo, to jakby nie Miecia, to by nie było nic na stole.
Dyryguje.
Ona gotuje, ona nas karmi. Przez żołądek do serca. Słuchajcie, jedne z pierwszych, bo tu są takie te pionierki, to oprócz Mieci jest Marysia Halikówna, jest pani y, Helena, Helena, słuchajcie, niezastąpiona, jest Ania.
Kilogramów robiła mąkę, tak, ciasto.
Mąka do dzisiejszego. Tam jak był Erasmus, to przerobiła dwadzieścia. No. Jest pani Danusia, to są te wszystkie pionierki. Pani Klara, pani Krysia, pani yy, Zachilska Małgosia.
Nie minęła.
I teraz jest nasz pionier, pan, pan Józiu, też na, od samego początku. Ja wymieniam, wybaczcie, że może kogoś minę, ale wymieniam tych, co pionierów. Naszych, naszych, naszych pionierów, bo to są wszystko, no przede wszystkim pani Maria. Pani Maria, muszę wam wszystkim powiedzieć, która skończyła, czy jeszcze nie?
Nie wiem co.
<laughs> To nie będę mówić, jest to nasza pionierka. Można mówić.
Jest się czym chwalić.
dziewięćdziesiąty piąty rok. I to jest sztuka. I brawo. Brawo. Słuchajcie, nie mogę zapomnieć o pani Reginie, o pani Róży. To są wszystko nasze pionierki, które trwają, przychodzą, jeżdżą.
Pani Wita.
Pani, pani Wicia, ale poczekajcie, to ja przecież mówię po kolei. Pani Wicia? Nie, nie, nie.
Koszyk. I od razu będąc przy mikrofonie życzę zdrowia, radości, miłości, bo to jest taki czas kolędowania, czas właśnie narodzenia, bo zawsze jak się coś rodzi, to człowiek się bardzo cieszy i nie ma ani miesiąca, ani dnia, ani poru. Każda pora i miesiąc jest dobry, żeby złożyć człowiekowi dobre życzenia.
Dobre życzenia.
I ja właśnie wam też składam w imieniu swoim i Rady Pani, chyba że Pani Przewodnicząca będzie chciała zająć głos, życzenia zdrowia, radości, pomyślności, nadziei i wszystkiego dobrego w nowym i w następnych latach. A co do pani prezesowej, próbujemy, próbujemy Nasze y, stosunki ułożyć jak najlepiej, żeby było lepiej, nie gorzej, było jeszcze lepiej. Postaram się ze swojej strony i Rady Gminy i Zarządu Gminy y, spełniać przynajmniej część waszych postulatów, życzeń, zamierzeń i marzeń.
My tak bardzo ich dużo nie mamy, naprawdę nie mamy.
Tak, tak.
Bo...
Kochajmy się, dopóki czas nam sprzyja. Seniorzy, kochajmy się, bo takie chwile już nie wrócą. A jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie. Szanujmy się, dopóki jeszcze można. Szanujmy się, dopóki czas nam sprzyja. Seniorzy, szanujmy się, bo takie chwile już nie wrócą. A jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie. Napijmy, dopóki jeszcze można. Nadajmy się, dopóki czas nam sprzyja. Seniorzy, nie dajmy się, bo takie chwile już nie wrócą. A jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie. Napijmy się, dopóki jeszcze można. Napijmy się, dopóki czas nam sprzyja. Seniorzy, napijmy się, bo takie chwile już nie wrócą. A jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie.
Jak żyli, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się taką wiecznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Jezu ukochany, od bawienia czekamy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dzieciąteczko żłoby, wyznajemy Boga Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wybrał z świata mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wybrał z świata mocy. Witaj Jezu nastawiony, witaj dobroć narodzony,
A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przycichł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Jak znamy refren, to prosimy. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, bo odeszli, lecz z nami są, lecz tym razem w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że wciąż on po głosach ich wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przepraszam za to drżenie, za tego nie dało się już wszystkich wyregulować.
Zdrowie, zdrowie i jeszcze raz zdrowie. Nas i naszych gości.
Nas wszystkich i naszych gości serdecznie dziękujemy.
Nas.
Serdeczne dzięki. Dziękujemy, żeście wszyscy Państwo przyszli. Jest nam bardzo, bardzo miło, że jesteście razem z nami.
I słuchaj, to krasnoludki namówiły nas do głupi.
To krasnoludki
To one winne są.
Hej, zrobimy krasnoludka. Hej, jednego albo dwa.
Już nie ma.
Ładne mamy piosenki, ładne, prawda? Bawmy się wesoło, póki mamy czas, póki mamy czas. Zróbmy przyjacielskie koło i zabawmy się wesoło, póki mamy czas, póki mamy czas.
Siankiem okryła, którym dziecię owinąwszy, siankiem okryła. Nie ma poduszeczki, ani poduszeczki, weszło wiemu, położyła, siana pod główeczki. Wnuczki zimno, żłóbek panny, sajenka się chyli. Wnuczki zimno, żłóbek panny, sajenka się chyli.